Siedemdziesiąt pięć lat magii. Dzięki twórcom z Walt Disney Pictures klasyczna animowana baśń wraca na ekrany.
No co, całusa chcesz?
Całus by się przydał, tak. Jestem książę Naveen. Jeszcze zipie!
Książę?
Zaklęcie rzucił na mnie facet wiedźma. A byłem księciem, ładnym, miłym, tańczyłem sobie, a chwilę później potknąłem się o te tutaj.
Wszystkim się wydawało, że znają opowieść o księżniczce i żabie.
A teraz mnie pocałuj.
Że słucham?
Błagam cię, chcę znów być człowiekiem.
Tylko jeden całus.
Chyba że będziesz błagać o więcej.
Ale nikt nie wiedział, co stało się po pocałunku. Aż do tej chwili.
Jak ty się tam wdrapałeś? I jak ja znalazłam się tu na dole w tym...
Tylko w kinach. W klasycznej disneyowskiej animacji. Opowieść o skutkach najbardziej magicznego pocałunku w dziejach świata.
Musi, że działa!
Walt Disney Pictures. Księżniczka i żaba.
Chodź, dziubek. Coś nowego.
Tylko w kinach.